No wiersze w zasadzie to piszę od, od dość, dość dawna. Weźmy w Stowarzyszenie Twórców Ludowych, to już jest, mm, należę do tego stowarzyszenia ponad czterdzieści lat i wtedy zacząłem pisać, zacząłem publikować Stowarzyszenie Twórców Ludowych. Najpierw byłem korespondentem Gromady Rolnika Polskiego i później w tej gazecie, w Gromadzie Rolników Polskim były drukowane wiersze. No, pierwsze wiersze to takie wiersze satyryczne były. I później coraz więcej tych wierszy tam drukowane było w Gromadzie, w Polskim Radiu i w Stowarzysz- Stowarzyszeniu Twórców Ludowych to były pierwsze tomiki wydawane były tych moich wierszy. Posłałem do nich dwadzieścia wierszy, uznali, że wiersze są dobre, wiersze o wsi, o pięknie wsi, o pracy rolnika. Rówinność pól jak wielki stół, pagórki bochni chleba, stawy, barszczu, misy, lasy mizeria nieba. Obrusem stół nakryty, żółte wzory i szare, zieloność tak ogromna, że nie dasz, bracie, wiary. By było piękniej, jeszcze rzekł wstęgi, piękny, bogaty stół z mazowieckiej księgi. Stoję nad twoim brzegiem, umiłowana rzeko, patrzę na twe wspaniałe, pulsujące życie, jak na pierś pięknej kobiety, w której bije kochające serce i pulsując ożywia jej białe ciało. Rzeko płynąca jak czas, rzeko jak wstęga orderowa, zdobiąca pierś mej ziemi, rzeko radości i smutku, rzeko kąpiącej się młodości, rzeko dostojna, dająca cicho śmierć, rzeko lustro gwiazd i błyskawic, rzeko piękna, maleńka córeczko gdzieś tam płynącej królowej Wisły. Uśmiechasz się kwiatami rozległej łąkowej doliny, karmisz łąki życiodajną wodą. Byłaś kapryśna, jak rozpieszczona jedynaczka, kiedy płakałaś ze złości, zalewałaś się łzami pobliskie łąki. Gdzie chciałaś, tam płynęłaś, aż fale Ludowych dni dano ci dobre miejsce do życia, nurt głęboki i prosty. Spracowane ręce, synonim władzy ogromnej, matczynego serca. Ręce drogie, pełne pieszczot i, i pracy ogromnej, by szczęście dać dziecku prosto w ręce. Twarz twa szara jak ziemia, porana zmarszczkami jak moje pole pługiem. Usta twe uczące polskiej mowy. Pochylona twa postać to nieba nam przychyla, dźwiga bóle i troski dziecięce. Najbardziej umiłowana istoto, urodziłaś i niebo mi sprowadzasz, matko najdroższa. Czymże ci odwdzięczę za miłość, za ból, za pracę? Mój aniele najpiękniejszy kwiecie, najdroższa w świecie istoto. Wielbię cię i kocham i słów mi brak. Cały świat niech cię kocha i wielbi. O matko, wszystkie kwiaty y, dla ciebie. Artyści od chleba, twórzcie swoje dzieło, malujcie krwią serdeczną, kroplami potu gładźcie. Całuję wasze czarne ręce, umiłowani bohaterzy, mistrzowie urodzaju. Szczęść wam Boże w ogromnym pracowaniu. Artyści od chleba, twórzcie swoje dzieło, nie płaczcie z deszczami w reumatycznych bólach. Dzięki wam istnieje nasz ród ludzki. Pełni zapału, pracowici jesteście światu potrzebni, jak tlen do życia. Artyści chlebowi, twórzcie swoje dzieło. Słoneczny bochen chleba. Klon wybuchnął jesienią. Ogniowa korona liści jak pożar ojcowej zagrody. Zapłonęła nad ukrzyżowanym z umęczoną twarzą rolnika w jesiennej pracy. W majowy pogodny wieczór płynie pożegnalne oratorium. W młodej barwności wiosennej ostatnie promienie słoneczne całują ciepło ziemi. W cichy, ukwiecony wieczór życia poeta odchodzi na zawsze, żegnany nokturnem słowików. Zmęczony jak żniwiarz po pracy, zgromadził owoce ducha w stodole tomniku wierszy. Promień pogody oświetla mu codzienność w czynieniu dobra. Oczy niczym księżyc odbijają słoneczny blask.
Z prochu powstał, w proch się obrócił, lecz gołąb ducha szybuje tam, gdzie piękno absolutne, zrodzone z wieczystej myśli.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.